Dzień dobry. Sionik na popkę, na topie, potężny Sion. Eee, zobaczymy. Wydaje mi się, że fajny mamy team comp. Znaczy ten brand w dżungli w ogóle jest ciekawy, bo Riot go troszeczkę zbuffował, żeby mógł grać w dżungli. Nie wiem, czy jest sens w ogóle takiego branda do dżungli brać, ale zobaczymy. Jak tam statystyki nasze? Ja mam sześćdziesiąt procent win rate na nim, więc jest naprawdę ok. Co prawda w dziesięciu grach, ale wydaje mi się, że jest ok. Oczywiście znów muszę zmieniać na Borderlessa. Znowu będziecie mieć czarno. Nie wiem, dlaczego nie chce się ustawić to normalnie. Weźmiemy potkę, jak proponuje nam gra. Bo pocia jednak fajna rzecz. Yy, bo gramy na popkę, więc będzie dużo trade'ów robionych. Więc a ta, yy, ta Corruption Potion daje nam po prostu jakby takie palenie przeciwników, które zadaje magic damage, jak autoataczki dajemy mu.
Welcome to Summoner's Rift.
Więc wydaje mi się, że jest spoko. Zobaczymy.
Thirty seconds until minions spawn.
Oni mają praktycznie full, full A D team oprócz tej Evelynn, więc jak ja sobie zmaksuję troszeczkę przez W oczywiście dobijanie creepków.
First blood.
O! Chyba był hook, o, o, tak no. Tutaj wardzik i hook, złapanie. No, dobrze się rozpoczyna ta gierka. Nie ma co, nie ma co narzekać już na początku. A tak rzadko jest. Yy, przynajmniej na tym Summoner's Rift u mnie, że jednak te wychodzą duele jeden na jeden.
Minions have spawned.
These wounds bring no pain.
Nie wiem, czy potrzebuję pomocy. No na pewno Brandzik potrzebuje pomocy. Ale nie wiem, nie jestem przekonany do... Oho. No to co? Żegnam. Chcę flashować? Nie, muszę. Kurde. Trzeba było flashować. Myślałem, że zasekuruję ten Sylas, przecież widział. No ale dobra, dobra, no i nic się nie dzieje.
Be met with death.
Już na starcie takie ciekawe rzeczy. Jak mi tu Evelynn przyjdzie, to się zirytuje mocno. A ona może przyjść.
Where is the thrill of carnage?
No zobaczymy. Wow, ta popka. Ale irytujące to jest. Że ona ma wszystko tylko.
Them sneak, then them die.
No nic. I ta linia taka prosta dla nas nie będzie. Jakbym sobie...
Your cries disgust me.
Dobra, ładny hitek. O popcie. Trzeba się skupić teraz na biciu minionów. No nie! Przyszła!
You have been slain.
Ale, hmm. To było w ogóle worth dla niej? Sobie przynajmniej minionki wezmę. Pozbieram. Ale widzę, że lekkie dymańsko jest tutaj robione. Niestety. No nic, zobaczymy.
An ally has been slain.
On nie żyje chyba. Trafi? Trafi. Dobija.
An ally has been slain.
U?
An ally has been slain.
Brawo.
An enemy has been slain.
Chociaż tyle. Jeszcze nasz botlane się wywalił? Mając Dravena? I Blitzcranka?
Break their will and their bones.
Jakim cudem w ogóle? W sensie... <laughs> Dlaczego? Bo żebyście wiedzieli, no Draven to jest taka potężna y, postać pod y, właśnie early game. Ona ma bardzo duży bazowy damage. No nic, no jest to ciekawe.
Hear the screams.
Dobrze. Graspik ściągnięty.
Victory is
Shut down.
No nie wiem, no wydaje mi się, że fajnie byłoby zabić, no. No ale no nie zabijemy, no. <laughs> Ej. Się mówi unlucky, no. Dobra, dobra. Nie zesraj. Swoją popcią świetną. Ile ona zadała obrażeń z tego? Nie wiem, ja w ogóle nie jestem przyzwyczajony. A, ona ma Sheena.
The din of the dying.
Okej.
You have been slain.
Nie! Autoatak.
You have slain an enemy.
Braku. Ale dobra, no jeden za jeden nie, nie jest zły tak naprawdę.
Dymy. No, były nudy na początku, jakieś gareny ład... O Jezus Maria, ten garen!
An ally has been slain.
<laughs> Oj, to... Ciężko. O! On tam ma trapkę, nie? Będzie skakał. Nie ma.
An enemy has been slain.
No dobra, chociaż tyle. Ale widzę, że dobra, po tym blitzcranku i tym hooku takim bożym tutaj, to widzę, że będzie ciężko coś wygrać, szczerze mówiąc. Ale zobaczymy, no, postaram się zmaksymalizować mój zajebisty playstyle. Oj, nie trafiłem. Szkoda.
Slay the strong.
Tego Q muszę trafiać. Tak to, to ja mam tu troszkę mm, problemy. Sporawe. Tak szczerze powiedzieć.
Grind you to dust.
O! No to co? Agresja w moim st- w moją stronę. Niby mam ulti, można coś kombinować, ale nie wiem, czy damy radę w ogóle.
Crumble.
No i tak, tak trzeba obijać ją właśnie.
What toll have I paid?
An enemy has been slain.
I ja, ja to nie trafiłem, co jest? To trzeba było trafić.
Feel that? I will ruin you.
No, powiem ci, że jest blisko, strasznie blisko są te walki. Ale przynajmniej Timek coś zabija. Ten Sylas może ładnie później oro robić, tylko tutaj nie możemy się dawać yy, tak zabijać, no.
I'll use their bones to pick my teeth.
Dobrze. To jest huge. To też jest huge. Nie trafiła.
An enemy has been slain.
Forget the faces on the slain.
Oj! Hm. Na milimetry tu się bijemy. Cofnę. Ale tu... Tutaj przy tym... O! Kur! Nie zobaczyłem. Akurat yy, brałem pucha elektryka.
Our drums will drown out their screams.
No cóż, jest jak jest, no. Yy, aczkolwiek, co miałem mówić? Aha, miałem powiedzieć, że... że trzeba najpierw tepnąć. Nie mam ulta, jakbym miał ulta, moglibyśmy zabić, ale ładnie tu zdodżowała strasznie, no to było giga dobre. Ja to w szoku jestem, że ona takiego dodge'a zrobiła.
Pain
Tutaj powiem wam, że jestem jeden cztery, ale jakoś tak nie czuję, żebym dużo miał. Dużo było w tym mojej winy. Tak wam osobiście powiem. W C S-ach jestem troszkę do przodu.
An enemy has been slain.
Ale to też jakoś za dużo nie zmienia. No niby super, no ten Draven zyskał stacki, ciekawe ile. Ale my za to plate'a wzięliśmy, nie jest źle.
This hunger, it gnaws.
To jest naprawdę okej, ten plejcik. Trzeba tak właśnie wyłapywać okazję. Nie wiem, ja bym mógł na przykład spróbować coś. Jechać. Oho.
An ally has been slain. Killing spree.
Ta popka mnie będzie zamykać.
Chance.
Martwy.
You have been slain.
O. No błąd, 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 błąd z mojej strony. No nie spodziewałem się, że akurat tu będzie F K, jeszcze ten, jeszcze Yone miał yy, lepszą możliwość zejścia po prostu. Na, na ten. Z mida. I ja no nie spodziewałem się. Kurczę, mogłem od razu ultować, ale się zastanawiałem, czy mnie dogoni. Oj! Ojoj.
Killing spree.
Zabił, ale to, <laughs> to ulti też takie huge było. Ja się chciał predykcję zrobić, bo myślał, że cofnie ten Yone. A Yone nie cofnął.
Killing, I know.
Ale spokojnie, my jesteśmy tankami. Się tankiem aktualnie, więc nie ma co się... Dobra, ja czym się przejmujesz.
Rampage. Killing spree.
Nie wziąłem tej taczki. Będzie ta popka, nie?
I'll drown you in your own.
An enemy has been slain.
Okej. No ale to tyle, nic nie zrobimy. No damage'u nie ma za bardzo. No możemy próbować, jak ten Blitzcrank trafi hooka, będzie dobrze.
Only cowards fear death.
Enemy has been slain.
Nie trafi. Hmm, ciekawe czy ma ulti. Ale zabiliśmy tą popkę, więc jest dobrze. Moglibyśmy jeszcze tą Evelynn zabić, ale... O kur... Oho.
Tak. No! A nie, nie miał chyba many. Dobra, cofka. O, wiem, żeby... To jest Evelynn. Ja muszę to oddać. Nic nie zrobię.
Noxus suffers no cowards.
An ally has been slain.
Ja czy Brand zabije? Sprawdźmy to.
Rampage.
Zabił, no. Good for kill.
Shut down.
No, ale umarł. Oj, ona też, on też ginie.
Shut down.
Wyró- wyrównana rozgrywka niestety.
I hate this waiting.
Hmm. No i ta Evelynn się feeduje, a to jest właśnie najgorsze.
Your turret has been destroyed.
Bo tylko ona gra A P, więc trzeba będzie składać dużo A P, ale też trzeba składać yy, armor. W sensie dużo Magic Resistów, nie A P.
Always marching.
No nic. Zobaczymy. Na razie ta gierka no nie wygląda na wygraną, szczerze wam powiem. Aczkolwiek zobaczymy, tak jak mówię, no wszystko się jeszcze może odmienić. Fajnie, jakby ten Draven zaczął coś grać.
Even the ground trembles. The quiet eats at me.
A nie tak, że tutaj... No ma cztery kilki. Pytanie, ile z tego... O! Tu możemy, możemy podejść. Ja go tu zamknę.
An enemy has been slain.
No i fajnie. Clean.
Double kill.
No, to to botlane się wywalił cały. No i teraz pytanie. Hmm. <laughs> W C S-ach? No na równo jesteśmy.
I
Zważając na to, że ja się tyle razy zdążyłem wywalić, to nie wziąłem taczki.
Turret plating will soon fall.
Świetnie. Zważając na to, że ja tyle razy... O, biją się tam. To czy ja coś... Uważaj tam tym brandem. No może one-shotować. Nie no, nie ma sensu, nie, nie będę gonił. No bo oni ją i tak i tak raczej zabiją. Albo nie, bo sobie ucieknie.
cowards will be met with death.
Można też tak. Zabili?
An enemy has been slain.
O, dobra, Draven zebrał, no to to jest świetne. Draven będzie naszą win condition trochę, tak samo Sylas, tylko że ja nie mam, te, mam dwanaście sekund do T P K, oni się biją.
Slain.
Okej, dobra, zabijają. Tu ginie.
Double kill.
O! Ładnie. Kurczę.
Enemy rampage.
I to jest świetne, bo ja biorę teraz turret za free.
Enemy has been slain.
Na topie.
No, na styk.
Your team has destroyed a turret.
Wezmę jeszcze tyk, falę.
Shut down.
These bring no pain.
No i to jest huge dla mnie.
Your team has destroyed a turret.
Teraz pytanie, czy ja tu overstaya robię, no właśnie. Padam stąd. Można Heralda wziąć, Herald huge.
Victory is soaked in blood.
Warto byłoby wziąć go. A nie bierzemy go? O!
Drink their blood.
Hmm. Ja mam ulti za chwilę, możemy się bić od niego.
Your turret has been destroyed.
O, ładnie.
Rampage.
Dobra, tylko tu była jeszcze popka. Idziemy w nią? Timek. Idziemy.
Break their will and their bones.
Ja wiedziałem, że się cofnie właśnie, dlatego nie... O! Ale on ma martwa.
An enemy has been slain.
Tu popka jeszcze będzie szła. Jest popka. Odpalę ulti. Nie trafiłem. Kurde. No, ten flash niepotrzebny, ale przynajmniej weźmiemy tego Heralda.
I'm just a convict with a
Koniec robi Sylas.
Shut down.
Sylas się wywala.
Be silent.
Trzeba obronić mida.
Will of carnage.
Niech Draven weźmie topa, a w tamtym czasie weźmie mida. No to ciekawe.
Your team has destroyed a turret. Shut down.
Musimy uciekać.
Blood in the air. You're nothing!
Hmm. Draven wziął przynajmniej ten turret. Ja nie wiem, czy my możemy coś, szczerze mówiąc, tutaj. Ja mogę niby tu stać. W razie czego jestem. O!
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Zabił. No i super. Dobra, ja nie wiem. Wydawało mi się, że ten Blitzcrank jest giga gównem ze względu na to wtedy tego hooka takiego dzikiego. Ciekawe, że on jest martwy. Martwy jest. Wow.
Shut down.
There's death to deal.
Shutdownik.
I will drench it in their blood.
Shut down.
What am
Dużo slow, także swiftnessy mogą być git. Nie mam za bardzo gdzie tepnąć, ale mam ulti, więc jeżeli on tu będzie, to możemy zabić.
You have slain an enemy.
Ma slowa, ma slowa. Dobra. Zdodżowane. No i super.
Enemy has been slain.
Trzeba było, do tego też nie atakowałem na początku, żeby uniknąć ulti tej Poppy, żeby nie wywaliła mnie. Bo ona była martwa na sto procent, a teraz jest Drake. I to jest istotne, żeby uniknąć ulta, żeby nas nie wykopała gdzieś, gdzieś na drugą stronę mapy i ją zabić po prostu jak najszybciej.
Show me the enemy.
Ja tu spuszuję, żeby na Drake'u mieć... O, tylko że oni się biją.
An ally has been slain.
Problem.
I
Dobra, no idę, idę.
An enemy has been slain.
Chociaż kurczę, ja bym wziął... Nie bijcie się. Dobra, jest Jona.
An enemy has been slain.
Jest, niczym nie trafiłem. O, podbity.
Enemy has been slain.
Ile podbić on dostał? Potężny. O. Bliska. O.
Your team has destroyed a turret.
Nie trafiłem. No dobra. Uła.
Enemy killing spree. That's it now. Let your guard down.
Hmm.
You have been slain.
Ale że Blitzcrank nie zareagował na to?
What toll have I paid?
Dziwne. Czemu, czemu ten Blitzcrank nie zrobił nic? Bo ja specjalnie jakby nie uciekałem, bo myślałem, że Blitzcrank huknie. Że będę tu stał i Blitzcrank stąd podejdzie i huknie ją i zone-shotujemy.
An ally has been slain.
Boże, ten Brand już zaczyna robić giga... Oj. Damage. Hmm.
Hand it over before I kill you.
To tak nie mam za bardzo co... Mogę to sprzedać. To jest takie trochę joiks, ale tu tepnę i idziemy na Drake'a. Dawajcie. Bierzemy go. On jest free. Free Drake.
Down. An enemy has been slain. Enemy killing spree. An enemy has been slain.
Oj. No nie za bardzo mam co zrobić, szczerze mówiąc.
An ally has been slain.
Enemy rampage.
No i tyle było.
Ally has been slain.
Ale się wysapaliśmy. Oj. Hmm. Ciężko. W P Draven. Report, please. Nie wiem, czy to jest wina Dravena, szczerze mówiąc. Nie no, nie poddajemy. To jest do wygrania jeszcze. Chłopaki coś się prują.
Forget the faces of the slain.
Nie ma co.
It will.
Wydaje mi się, że late'a mamy lepszego. Chociaż ta Senna później będzie boleć maksymalnie, no. Ona będzie miała później giga duży range i będzie kajtować wszystkich. Chyba że Brand trafi. Jakiegoś stuna. O, na przykład coś takiego. Tylko że mnie tam nie ma i się bijemy.
Death.
Więc pytanie, czy to ma sens się bicie tam. Mnie nie ma. Nie trafił.
An enemy has been slain.
Dobra, zabili. Popka na plecach, oj.
You are worms.
No, ty.
Shut down.
Dobra.
An enemy has been slain.
Jakby ma multi, ale pytanie, czy jest sens.
Din of the dying.
Hmm.
Death its
Ja mogę teraz specjalnie zrobić tak, żeby... O, żeby zeszli. Do, dobra, i teraz przez to, że oni zeszli, no to to mamy free barona. No to jest super. To jest bardzo mocne. Oj, nie skliknąłem. A on tutaj cały czas jest. On chyba mnie widzi. O, ewidentnie, patrz jak idzie.
Noxus suffers no cowards. A trap.
Jak mi goni. A, palony. Dobra, zostaw ze mnie. Człowieku.
Din of the dying.
Co ty chcesz ode mnie? Jak ja sobie minionki zbijam teraz. Generalnie to ja chyba mogę go zabić. Nie wiem, co wy o tym sądzicie. O, ale nie tak.
You have been slain. An enemy has been slain.
Trochę się poświęciliśmy. Nie powiem, że nie. Ale jeżeli oni teraz sflankują... O, huge.
Killing spree.
Ten Sylas zabija Poppy. No ja teraz jestem takim troszkę...
Your team has destroyed a turret.
No najlepiej kupić Hullbreakera i sobie siedzieć na sidelane'ie i nic nie robić. W sensie na linii bocznej na przykład gdzieś sobie farmić, niech oni się biją, bo no jestem giga useless.
An enemy has been slain.
No ale będę odciągał ich. No, no oni są martwi. Musi trafić. Nie trafi. Evelynn przyszła. O, ładnie, super to zagrał.
Ally has been slain.
Please march.
An enemy has been slain.
No możemy to grać chyba, nie?
An enemy has been slain.
Nie boję się, gdy ciemno jest.
Your team has destroyed a turret.
Jak to się nie... The fuck?
Your team has destroyed.
Patrzcie.
Let this wait.
Shut down.
Ale ja, ja się ciekawe, jak, jakim, jakim cudem w ogóle nie ten.
An enemy has been slain.
Oni wszyscy nie żyją. Pytanie, czy siege'ujemy jeszcze?
Your team has destroyed an inhibitor.
Chyba nie, odpuszczamy, no nie? Jakim cudem? Yy... O kurde, grubo. Poppy gigachad. Jakim cudem yy, ona ten... Jezu, no nie mogę się wysłowić. A on nie, nie został podrzucony przeze mnie. Przecież ja chyba idealnie sprokowałem to Q na niego. Ale może się mylę. Uszek, śmierdziuszek. Lepszy. Na lepszy motivation.
Do not.
No i co? Bierzemy chyba Drake'a. Nie. Patrz, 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 patrz. Hello? O Jezu, są wszyscy. No to jest dobre.
Cowardice will be met with death.
Tam tyle.
Killing spree.
Hmm. Cofnijmy.
Killing spree.
Din of the
Eee.
Shut down.
W sensie to jest dobra bitka, tylko po co? O! Wow! Widzieliście to? Było huge.
Rampage.
I'll whet my axe on your bones.
No ja tej gry nie gram w ogóle dobrze. W porównaniu do wcześniejszych gier. Ale wygrywamy, no. Jak to się mówi, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Wydaje mi się, że są trzy sekundy, że to nie ma sensu podchodzić.
Your team has destroyed a turret.
No może się mylę. Nie wiem, ja, ja lubię grać safe, nie lubię grać tak, wiesz. O właśnie, tak na, na żyletki teraz.
Screams.
An enemy has been slain.
Double kill.
Okej.
Enemy
Poddali się.
victory.
Cóż, jakbym miał oceniać swoją grę, <laughs> to de facto... Yy... A, bo ja mam jakiś czas trwania trzysta milisekund yy, przejścia sceny jakiś dziwny i jest czarne tło wtedy, muszę to wywalić. To nie wiem, czy to jest tym spowodowane, że, że tak, yy, taki czarny ekran jest przez chwilę. Nie wiem, nie wiem, zupełnie nie wiem. No cóż. Zobaczymy jeszcze damage. M V P. To mógłby być najlepszym M V P. Najlepszym graczem. Hmm. Chyba ten Brand. On miał strasznie dużo obrażeń. Tak mi się wydaje. No i co? Zawsze za chwilę Emerald trzy. Podoba mi się to. Elegancko do przodu. No, zrobiłem tyle samo damage'a co Jhin, więc wydaje mi się, że nie jest źle. Grając tankiem. Ale ten Jhin nie grał, nie grał za dobrze, no. dwa, osiem, dwanaście. Ale umówmy się tak, że to było po prostu wszystko robione dla, dla drużyny. Ja się poświęcałem. Taka prawda. Tyle. No i win to win. No, nie ma co się tutaj przejmować. Dlatego właśnie w takich sytuacjach nawet lepiej jest grać tankiem, jeżeli masz przegrywać linię, bo jak przegrywasz linię i grasz jakimś takim hypercarry na przykład, nie wiem, albo po prostu carry jakimś, to może być jakąś Fiorą czy czymkolwiek, takim na przykład Olafem, i jak przegrywasz, to jest dramat ogólnie. I ty jesteś, masz zero utility, czyli no jakby nie masz podejścia w ogóle do gry i, i nie ma to, nie ma to sensu w twoim przypadku wtedy jakby próbować walki, a w moim przypadku jak grasz na przykład jakimś takim e, Sionem właśnie albo Ornem, Orn jest też super, bo i tak i tak jakby ulepszasz cały team, w sensie ekwipunek po jednym ekwipunku e, z drużyny, więc e, zawsze jesteś utility, no i masz stuna, masz przeżywalność, niby jesteś do tyłu, ale jednak tego H P trochę masz, no nie? Więc wydaje mi się, że jest, że jest całkiem spoko. Polecam grać y, tankami, kamieniami na topie, bo nawet jeżeli przegrywasz linię, to można de facto wygrać grę em, przegrywając linię, ze względu na to właśnie, że jesteś utility i tyle. No to co? To miłego dnia życzę i do zobaczenia. Nie.